I pora zmierzyć się z JV, więc rzucamy wyzwanie i mamy tak. Próba prędkości, drag i próba prędkości. No zdecydowanie najgorzej będzie z dragiem. Reszta to myślę, że będzie bez większego problemu, więc zaczynajmy. No i przygotujmy się na starcie muscle carów dwóch w samo południe przy wielkim dzwonie. Normalnie jak na dzikim zachodzie. Zobaczymy, czy jego Viper SRT-10 podoła naszej korwetcie w próbach prędkości. Tutaj nie widzimy radaru, ale 297 mamy wyciągnięte. Bym pojechał krótszą drogą, ale będziemy mieli tutaj większą prędkość. Bo tam musiał niestety zwolnić. No w sumie to większa korzyść dla nas. I lecimy. No na razie to widzę, że JV to jego publika nie pomaga mu, bo dominujemy nad nim. Proszę bardzo, 305, spokojnie nasza korweta wyciąga. On ile ma? O, słabiutko coś. Już niedługo nie będzie taki popularny. Akurat pierwsza próba prędkości jest dość łatwa. 259, więc mamy dość duże prowadzenie, nasza przewaga się zwiększa. Więc póki co jego muscle car też sobie nie radzi, jego Viper. Póki co nasz prowadzi. Okej, został jeszcze jeden fotoradar. <laughs> 200 km przewagi, wow. Ja myślałem, że będzie jednak mniejsza różnica, a tu widać, o, przepaść jest gigantyczna. 254. Okej, przejdziemy sobie przez komisariat. Szybciej dojedziemy na metę za pomocą spowalniacza. Niebiescy się nie obrażą chyba. No i proszę, bez trudu, łatwiutka wygrana. No i teraz drag. Będzie z nim ciężko, bo jest dość nieprzewidywalny. Okej, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Okej, póki co jakoś idzie. Ajajaj, kurde, nie zmieniłem pasa. Tutaj trzeba będzie uważać, bo ten moment jest trochę pewny. Okej, tutaj znowu pod tirówką. Tutaj wolę jednak na spowalniaczu, bo to... No i mamy wygraną. Dobra, za drugim podejściem się udało. Okej, jeszcze została próba prędkości, ale to raczej będzie proste. No i się teraz przekonamy, jak tutaj nam pójdzie. Ta jest o wiele krótsza od tej poprzedniej, więc tutaj możemy też ładne prędkości rozwinąć. Więc po męczącym dragu, więc teraz rozegramy sobie coś odprężającego. Przydałaby się jeszcze jakaś relaksująca muzyka, która przegrywa w tle. Akurat się idealnie to zgrało. I teraz w ogóle, jeszcze po autostradzie to już w ogóle. Auć. 325, on tylko 240. Coś słaby ten twój Viper, skoro tylko 240 wyciąga. Może gdybyśmy my nim jeździli, to byłoby zupełnie inaczej. Okej, pojedziemy sobie na skróty. 294. No i co z tego, że się obija? Jeżeli wyciągam większe prędkości, to nie ma to najmniejszego znaczenia. Nawet nie potrafi mnie wyprzedzić. Ojej, co tyle cywili nagle się wzięło? Okej, jeszcze zablokowałem go. Dobra, dłuższa droga to sprawi, że będę miał większą prędkość. Okej, tutaj mam trochę mniejszą przewagę niż w poprzednim wyścigu, ale myślę, że i tak wygramy.
320, proszę bardzo. No, JV tak naprawdę jest już po tobie. Nie masz szans najmniejszych ze mną i z moją cudowną korwetą. I tak to się powinno robić od samego początku. W ten oto sposób JV został załatwiony. No i wybierzmy sobie dwie karty, jakie mamy. Zobaczymy, co tym razem nam się wylosuje, więc tak. Weźmiemy sobie numer 3. O, wygraliśmy Vipera jego. I weźmy sobie może numer 2. No i wygraliśmy też dodatkową premię pieniężną w wysokości 100 tysięcy dolarów, czyli bardzo dobre karty nam się znowu trafiły. Viper i kasa, więc fajnie. No to chodźmy dalej. Czas na czarną listę 3. No i naszym przeciwnikiem będzie nasz stary znajomy, Roni, którego poznaliśmy na początku gry, więc poczytajcie sobie jego opis i obejrzyjcie jego film. Już się nie mogę doczekać starcia z nim, będzie na pewno ciekawie.
Number 4 on the blacklist. Sounds good, doesn't it? You should also know that the word on the street is Razor's running scared. Everyone knows what happened. Your business with Razor is just that. Your business. No one else's. You shouldn't have any other worries from here on.
No, Razor już trzęsie gacie, boi się nas, że pokonaliśmy. Zostało tylko tak naprawdę dwóch jego chłopców, z którym się też również rozprawiam. Ale tym to kiedy indziej, więc co, wracamy do kryjówki i na tym kończymy tą oto sesję, także dzięki wszystkim za uwagę, no i do usłyszenia w kolejnej, gdzie już zajmiemy się Ronim. Trzymajcie się i cześć.